Grafika trzy D, wybuchy, statki kosmiczne i biegające dinozaury. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Grafika trzy D, którą będziemy robili w Cinemie cztery D. Zapraszam Was na szkolenie. Ja się nazywam Jerzy Drozda junior. Grafika trzy D to jest skomplikowana sprawa, bo tam jest modelowanie, teksturowanie, oświetlanie, materiałowanie, symulowanie, animowanie i cała masa innych aspektów. Najgorsze to jest ufałkowanie. Unikam zawsze, kiedy mogę. Będziemy uczyć się tych rzeczy na podstawowym poziomie, ale oczywiście z taką y, nutką dekadencji, <laughs> trudności. Będziemy starali sobie życie utrudnić i wymyślać, jak to można rozwiązać, no chroniąc nas przed pewnymi typowymi pułapkami, które czekają na grafików trzy D, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo szeroka dziedzina i można znaleźć tam naprawdę fajną specyfikację, można się wyspecjalizować w bardzo drobniutkich rzeczach. Będziecie lubili robić mm, rzeczy do gier, proszę bardzo. Będziecie lubili robić rzeczy do wizualizacji, proszę bardzo. Będziecie woleli robić animacje, takie jak Shrek chociażby, czy coś w tym stylu. Na wszystkich jest w grafice trzy D miejsce. Zapraszam Was bardzo serdecznie, zobaczcie, co Wam będzie pasować. Ja się nazywam Jerzy Drozda junior i zapraszam Was do Akademii I T Media na szkolenie właśnie z Cinema cztery D. Do zobaczenia.